I think it's time to talk.
W dzisiejszym odcinku test mopa Vileda Ultramat Turbo X L. Jest to już mój drugi mop obrotowy. Wcześniejszy był z firmy Leifheit. Póki co pierwsze mycie. Tak wygląda wiadro. Tu mamy taką rączkę, która napędza w ruch cały system. A sam mop wygląda tak. Jest to wariant X L. Może pokażę z tej strony. Tu mamy szmatę, zaczepy. Tutaj ją zaczepiamy. Jeśli chcemy wyprać w pralce, odczepiamy. Wrzucamy do pralki. Tutaj jest cały mechanizm. Na dole. Jak kręcimy, to się obraca. No i co jest jeszcze w zestawie? Taka tu końcówka do zawieszenia. Mam to pokazać. On się tak fajnie składa, że zajmuje mało miejsca. Także może gdzieś tam wskoczyć. A co do samego mycia. Przed chwilą dopiero zacząłem go testować. Odnośnie wrażeń. No jak to mop obrotowy, on nam nigdy nie zastąpi codziennego mycia podłóg. On tylko zbierze wierzchnią warstwę kurzu. Tak się kręci, możecie zauważyć. Coś tam tylko delikatnie skrzypi, ale to tam raczej nie wpływa na żaden komfort użytkowania tego mopa. Może po prostu z czasem się to wyrobi, albo trzeba będzie trochę przesmarować. No widzę, że te dźwięki wydobywają się tutaj z dołu. Tutaj mamy blokadę do zwolnienia tego mopa. Moczymy. Tak jak każdy standardowy mop obrotowy.
Tak, wkładamy i mamy taką nóżkę. On się elegancko, elegancko nam się wykręci. Później tak. I jest już gotowy do dalszej pracy. No i teraz wykonamy sobie jakiś tam teścik w kuchni. Leifheit ma trochę inną konstrukcję, jednakże jakbym miał porównywać te obydwa mopy, no to praktycznie jest to samo. Także to już od Was zależy, co sobie kupicie. Ja mam obydwa, bo akurat potrzebowałem już drugiego. No i zawsze wy-, wybierajcie sobie wersję X L, bo jednak większa powierzchnia do zbierania, więcej kurzu zbierzemy, także myślę, że nie warto inwestować w jakieś tam małe szerokości, od razu bierzcie sobie coś szerszego. No i teraz analogicznie zwalniamy blokadę, moczymy. Jak nam się troszkę wyleje, to tam nie ma co panikować, bo zaraz sobie